No dobra, falownik już na swoim miejscu, a właściwie prawie na swoim miejscu, bo ściana, na której ta rozdzielnia jest wykonana i sam falownik wisi, jeszcze będzie ocieplana. To jest ściana między garażem a kotłownią. No nie było niezbędne jeszcze jej ocieplanie, ale właśnie chciałem zaczekać, kiedy skończę całą tą instalację elektryczną wykonywać, kiedy wszystko na swoim miejscu już będzie, kiedy tak naprawdę coś mi się tam jeszcze przypomni, jeszcze kabelek będę mógł przeprowadzić i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że zresztą falownik tu wpadł, którego na początku w ogóle nie było w pomyśle. Także generalnie jest to prawie że miejsce już docelowe. Kiedy pojawiły się pomysły na zainstalowanie dodatkowego źródła zasilania słonecznego, w związku z tym i falownika, i baterii, ponieważ jest to układ off-gridowy, nie jesteśmy podłączeni do sieci, jeśli chodzi o część wyjściową napięcia, które jest generowane z energii słonecznej. No musiałem trochę przerobić według swojego pomysłu rozdzielnie. Rozdzieliłem obwody w ten sposób, że wydzieliłem część obwodów. Tu właśnie jest ta część obwodów, które chciałbym zasilać tylko i wyłącznie z dostępnej energii ze słońca i z mojej baterii akumulatorów, czyli powiedzmy takie modne słowo z banku energii. Oczywiście to wszystko chodzi na jednej fazie, ale to nie jest duży problem, ponieważ te obciążenia w sumie nie są aż takie duże w dom. Oprócz mocnych obciążeń prądowych, które są związane z używaniem kuchenki indukcyjnej, piekarnika, są oddzielone. Jest to tak skonfigurowane, że oczywiście wspólne zabezpieczenie przeciwprzepięciowe, przełącznik rodzaju zasilania, tutaj mogę z agregatem się wpiąć, ale to nie temat, nie będę tego rozwijał. Tu jest właśnie różnicówka, która podaje mi siłę do kuchni. Płyty indukcyjne zazwyczaj pracują na napięciu międzyfazowym, ale korzystają tylko z dwóch faz, w związku z tym trzecią fazę wykorzystałem sobie, żeby zasilić piekarnik. W związku z tym mam jeszcze malutką rozdzielnię w kuchni i tam właśnie dwie fazy idą do kuchenki indukcyjnej i jedna faza do piekarnika. W związku z tym samego obwodu kuchennego piekarnik jednofazowy mi nie obciąża. Pozwoliło mi to na oddzielenie i niewykorzystywanie tego obwodu w obciążeniach związanych z produkcją energii elektrycznej z panela solarnego czy z korzystaniem z tej energii zgromadzonej w akumulatorach. Podobnie wydzieliłem obwody siłowe związane z zasilaniem pompy ciepła. To jest tak jakby wszystko przed tymi obwodami solarnymi oraz dodatkowe zasilanie sieciowe trójfazowe, zasilanie siłowe do kolejnego gniazdka w garażu. No, poza tym wszystkie obwody znalazły się w strefie zasilania energią solarną. No i to są wszystkie gniazda razem z włącznikami różnicowo-prądowymi, z modułem nadprądowym. No tak akurat sobie wymyśliłem, żeby to skonfigurować. Wszystkie obwody oświetleniowe oraz wydzieliłem, tak nazwałem sobie obwody superbezpieczeństwa. Dlaczego superbezpieczeństwa? Wydzieliłem tutaj te obwody, które są mi niezbędne w momencie, kiedy nie ma zasilania sieciowego z sieci miejskiej.
Nie mamy energii w solarach. Tutaj jest podłączona lodówka, ponieważ jeszcze na etapie wykonywania instalacji elektrycznej puściłem sobie dodatkowy kabel do lodówki, który jest tak jakby niezwiązany z obwodem gniazdek w kuchni. Jest tu podłączona pompa wody głębinowej ze studni głębinowej. Jest tu również podłączony obwód zasilania automatyki w kotłowni oraz obwód automatyki kominka z płaszczem wodnym. To są właśnie te obwody, które muszę zapewnić zasilanie niezależnie od wszystkich innych warunków. I pomimo tego, że mój falownik będzie sobie pracował, to zakładam, że może w najgorszym przypadku dojść do jego awarii i muszę mieć wydzielony obwód, który oprócz tego, że pozwala mi się zasilać poza siecią zawodową z moich solarów, z moich akumulatorów, mogę również zasilać z dodatkowego źródła czy dodatkowego UPS-a. Na razie jeszcze tego UPS-a nie mam podłączonego, ale tak to jest skonfigurowane, że wystarczy, że tutaj się wepnę, wyjdę i wejdę z powrotem i już wracam sobie do tego mojego obwodu superbezpieczeństwa. Tak, i ten wyłącznik umożliwia mi, gdyby się okazało jednak, że nie chcę korzystać albo z jakiegoś powodu chcę go odłączyć, rozłączyć, robię jakieś inne badania, on mi jest niepotrzebny w sieci, wystarczy, że go wyłączę i włączę ten bezpiecznik. On oczywiście oprócz tego, że ma właściwości nadprądowe, to po prostu zrobi mostek i nie będę widział i cały dom będzie zasilany normalnie z fazy tej trzeciej. Natomiast jeśli ten bezpiecznik jest wyłączony, to z tej fazy w tym miejscu mamy wyprowadzone zasilanie przez bezpiecznik, przez licznik energii do naszego falownika, z naszego falownika przez licznik energii drugi, również przez bezpiecznik i wracamy i zasilamy tą fazę, z której mamy zasilane wszystkie obwody domowe. Dodatkowo w tej rozdzielni mam wprowadzone przewody z zewnątrz, z paneli solarnych. To są przewodami 6 mm kwadrat. Tu dwa bezpieczniki nadprądowe 16 A i bezpośrednio do falownika. Do falownika również podłączone są przewody z akumulatorów. Tu już jest 16 mm kwadrat, ale nie chciałem wchodzić w szczegóły, to opowiadałem wcześniej. I właśnie w ten sposób mój falownik znalazł się na miejscu. Widzimy tutaj dodatkowo dwa liczniki energii. To są liczniki pochodzące z demontażu. Dlaczego akurat w ten sposób zastosowałem pomiar tutaj energii, opowiem w następnym odcinku. A tymczasem to życzę wszystkim dużo słońca, wesołych świąt, bo akurat mamy święta wielkanocne i dobrych uzysków naszych instalacji solarnych, no i bezpiecznego i stabilnego zasilania, bo to jest przecież dla nas najważniejsze. Dziękuję.